No więc skopiowałeś ofertę z Allegro, przetłumaczyłeś ją w translatorze Google'a i wrzuciłeś na zagraniczny marketplace. Po 3 miesiącach zero sprzedaży, zero wyników i nic się nie dzieje. Tak zaczyna się większość porażek sprzedawców na zagranicznych marketplace. A przecież można łatwo tego uniknąć. Tak, łatwo. I w tym odcinku Ci to udowodnię. Zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Jan Pogłodziński. W tym odcinku porozmawiamy o sprzedaży na zagranicznych marketplace'ach. Zagraniczne marketplace'y takie jak Amazon, eBay, eMAG czy Kaufland to ogromny potencjał i możliwości dla polskich sprzedawców. No tak, ale również i wyzwania. W praktyce wielu sprzedawców na początku powiela bardzo wiele błędów, dzięki czemu narażają się na dodatkowe koszty i nieprzyjemny start. Omówmy sobie najczęstsze błędy, które popełniają sprzedawcy na zagranicznych marketplace'ach. Przy budowaniu kart produktowych na danym marketplace korzystają z automatycznych tłumaczeń. Niestety, jest to bardzo częsty błąd z tego względu, że nie dostosowują treści do konkretnego rynku. Bardzo często tłumaczenia automatyczne niestety nie są dokładne. Często mamy kali pić, kali jeść. W związku z tym te treści nie docierają do klientów kupujących, a przede wszystkim ich zrażają. Kolejny element, który jest najczęstszym popełnianym błędem, to niskiej jakości grafiki i mała ich ilość. Przedstawienie graficzne w dzisiejszych czasach to podstawa. Klient kupuje oczami. W związku z tym przedstawienie tego produktu w jak najlepszym świetle i prezencji jest podstawą do tego, żeby zachęcić do jego zakupu. W związku z tym wchodząc na rynki zagraniczne musisz dostosować odpowiednie zdjęcia i grafiki do danego rynku, do wymagań marketplace i do tego, co oczekują klienci kupujący. Bez tego jesteś narażony na dodatkowe koszty, a czasem na trudniejszy start. Kolejnym elementem, o którym zapominają sprzedawcy na zagranicznych marketplace, to odpowiednia optymalizacja pod wyszukiwarkę i algorytm danego marketplace'u. Każdy algorytm, każda platforma ma swoje zasady. W związku z tym naturalnym procesem jest to, że musisz odpowiednio dostosować je pod ich zasady. Na Amazonie musisz zbudować strukturę tytułu w zupełnie inny sposób niż na eBayu, Kauflandzie czy eMagu. To podstawa do tego, żeby na tych platformach się wyróżnić i odpowiednio sklasyfikować w algorytmy. Bez tego nie będziesz w stanie zadbać o wysoką pozycję na listingu, ale i liczba wyświetleń i kliknięć może być niższa. Co za tym idzie, konwersja nie będzie dla Ciebie satysfakcjonująca, ponieważ będziesz nie wyświetlał się prawidłowo. Kolejnym najczęstszym popełnianym błędem będą błędy cenowe i odpowiednie dopasowanie ich do danego rynku. Najczęściej opiera się to o błędnej kalkulacji cen. Często sprzedawcy nie wliczają wszystkich kosztów, które muszą ponieść bezpośrednio na marketplace. Mowa tutaj o kosztach subskrypcyjnych, prowizji, kwestiach logistycznych.
i wszystkim tym, co może wynikać z sprzedaży na danym marketplace. Warto również zawsze odpowiednio dostosować cenę pod to, żeby mieć możliwości promocyjne, oferując produkt na danym marketplace. Jeśli mamy odpowiednią kalkulację cen, jesteśmy w stanie porównać nasze produkty i oferowane ceny z konkurencją. To tam jesteśmy w stanie zweryfikować, czy jak plasuje się nasz produkt na tle innych i gdzie musimy szukać naszych przewag. Brak analizy konkurencji często skutkuje tym, że ceny naszych produktów będą zbyt niskie lub zbyt wysokie, co może wpływać bezpośrednio na finalny nasz zysk. Kolejny element, który może być błędny, to zła kategoria przypisana do produktu. To podstawa, która niestety, ale zagwarantuje Ci to, że nie będziesz wyświetlał się w odpowiednich miejscach. Jeśli nie będziesz wyświetlał się w odpowiednich miejscach, to nie ma szansy na to, żeby klient dotarł do Twojego produktu. Algorytm danego marketplace'u nieodpowiednio go odczyta, przez to będziesz tracił możliwości wyświetlania się w odpowiednim miejscu. Przy przypisywaniu kategorii warto zweryfikować, która będzie najlepiej dostosowana i testować je. Czasem w przypadku takiego marketplace'u jak eBay będziemy mieli możliwość zweryfikowania dwóch kategorii i wyświetlenia się bezpośrednio w dwóch, co zwiększa naszą liczbę wyświetleń i szansę na to, że nasz produkt zostanie kupiony i wyświetli się potencjalnemu kupującemu. Kolejną kategorią błędów, które najczęściej popełniają sprzedawcy na zagranicznych marketplace'ach, to błędne formalności i kwestie podatkowe. Często niedopilnowanie tych kwestii może skutkować tym, że dany marketplace nie pozwoli nam sprzedawać na ich platformie, a być może i nawet nas zablokuje. Dlatego bardzo istotnym jest to, żeby podczas rozpoczęcia sprzedaży na danym marketplace zapewnić wszystkie formalności. Już na samym początku warto zadbać o to, żeby numer VAT był odpowiednio przypisany, żeby wszelkie formalności takie jak dokumenty, dane osobowe były uzupełnione w pełni, żeby nie narazić się na jakiekolwiek uwagi, błędy, naruszenia lub wszelkie kwestie, które mogłyby ograniczyć widoczność naszego konta i naszych produktów. Kolejnym najczęstszym błędem, który popełniają sprzedawcy na zagranicznych marketplace'ach, będzie brak dostosowania oferty do lokalnych rynków. Samo tłumaczenie produktów jest bardzo istotne, natomiast kluczowym elementem będzie dostosowanie jeszcze ich pod preferencje danej grupy na danym rynku. Oferta musi być dostosowana do stylu komunikacji i uwypuklająca te cechy, które poszukują klienci na danym rynku. Kolejny element może dotyczyć ignorowania sezonowości ofert, przez co nasze karty produktowe nie będą odpowiednio dostosowane do oczekiwań klientów. Tutaj również warto wychodzić naprzeciw, oferując produkty, które będą odpowiednio dostosowane do terminu, czasu sprzedaży lub oczekiwań klientów kupujących. Błędy logistyczne i obsługa klienta to też jeden z najczęstszych błędów popełnianych przez sprzedawców. Błędy logistyczne mogą dotyczyć zarówno wysyłek numerów śledzeń, które są nieprawidłowo podane w danym marketplace, natomiast mogą też dotyczyć kwestii, kiedy paczki dojeżdżają uszkodzone lub posiadają jakiekolwiek wady.
W takiej sytuacji warto zabezpieczyć i zadbać o to, żeby obsługa klienta była na jak najwyższym poziomie. Pozwoli to zbudować nie tyle wiarygodność marki i zaufanie kupujących do sprzedawcy, natomiast też da takie narzędzia, które nie pozwolą ograniczyć naszej widoczności danemu marketplace'owi i pozwoli zwiększać zaufanie. Ułatwianie procesów zwrotu produktu czy reklamacji będzie zawsze pozytywnie wpływało na odbiór przez dany marketplace nas jako sprzedawcy i często gratyfikowało nas jako zaufanego sprzedawcę w oczach marketplace'u. Kolejnym błędem, który może napotkać sprzedawca na danym rynku, to to, że nie będzie miał zbudowanej strategii sprzedaży. Brak analizy konta, brak analizy konkurencji może skutkować tym, że nie będziemy w stanie odpowiednio wyróżnić się na danym marketplace. Poprzez odpowiednią analizę, zbieranie danych, twardych danych, możemy ocenić nasz potencjał i znaleźć przewagi, które pozwolą nam wykorzystać możliwie nasz potencjał. To podsumujmy wszystkie elementy, które dzisiaj omówiliśmy i skupmy się na praktycznych wskazówkach, które pomogą Ci ich uniknąć. W pierwszej kolejności zadbaj o prawidłowe przygotowanie produktów pod kątem jakości tłumaczeń, opisów produktowych, zdjęć, grafików, wszystko to, co będzie miało wpływu na organiczną stronę Twojej karty produktowej na danym marketplace. To must have, jeśli chcesz sprzedawać dobrze. Analizuj ceny i konkurencję, jak prezentuje się na danym marketplace. Pozwoli Ci to odpowiednio zbudować strategię sprzedaży i znaleźć swoje przewagi, co ułatwi start na danym marketplace już na samym początku. Pamiętaj o zgodności ze wszystkimi przepisami i wymaganiami danego marketplace'u. Amazon może wymagać informacji na temat Twojego znaku towarowego i zarejestrowania go w Brand Registry, natomiast eBay może wymagać certyfikatów, które będą dotyczyć Twoich produktów. Warto przygotować się na to wcześniej, żeby na starcie nie ograniczyć swojego konta. Dostosowuj swoją ofertę pod lokalne oczekiwania. Zweryfikuj, czy sezonowość produktu ma wpływ na Twoje produkty, czy ma kluczowe elementy, które należy uwzględnić przed daną sezonowością i dostosuj to wszystko pod dokładnie klientów kupujących. Zadbaj o najwyższą jakość obsługi klienta w języku lokalnym. To must have, jeśli chcesz uniknąć negatywnych opinii i zapewnić jak najwyższe wskaźniki na danym marketplace. Dbaj o logistykę pod tym kątem, żeby nie zaniedbać żadnej przesyłki. To jest must have na początku, z tego względu, że każda przesyłka będzie generować dodatkowe wartości i zaufanie danego marketplace'u i algorytmu do Twojego konta. Każda wysłana przesyłka prawidłowo będzie zwiększać Twoje zaufanie i szanse na to, że dany marketplace zaufa Ci i pozwoli wyświetlać Ci się w większej ilości miejsc. No i na koniec analizuj, analizuj i analizuj. Sprawdzaj, weryfikuj. Wszystkie te elementy, które omówiliśmy, są kluczowe pod kątem tego, żeby odpowiednio dostosowywać swój produkt pod dany marketplace. Natomiast nie wszystko jest stałe. Warto robić to na bieżąco pod kątem tego, żeby optymalizować oferty, weryfikować, czy wszystkie dokumenty są prawidłowe i dbać o logistykę, rozwijając ją w jak najlepszym stopniu. To wszystko razem może przyczynić się do tego, że Twoje błędy zostaną zminimalizowane na danym marketplace, a możliwości sprzedaży będą tylko rosnąć. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wszystkie wskazówki, które omówiliśmy i najczęstsze błędy, które pojawiały się przy sprzedaży zagranicznej, pozwolą Ci uniknąć ich przy własnym starcie. Jeśli ten materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj ten kanał po to, żeby otrzymywać więcej takich treści. Ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.